Siemanko widzowie, witam was już nie wiem w którym odcinku z LEGO Fortnite. Chyba szóstym, też mi tak się wydaje, że szóstym.
Szóstym.
I oczywiście już się Kuba coś powiedział, jest ze mną Kuba.
Siemanko widzowie i dobra, lekko chory, ale jest okej.
Jest okej. W ostatnim odcinku zbudowałem sobie nowy domek, to chyba było w ostatnim odcinku. Mam tu tylko na razie łóżko.
Chyba tak.
Kuba na swoim odcinku właśnie ma swojego kurczaka Milo.
A ja nas... Uciekł, tu jest.
Tu jest. Sobie zjem. I co dzisiaj w dzisiejszym odcinku chcemy robić?
Na pewno pójdziemy gdzieś znowu na wyprawę. Musimy trochę rzeczy też pozbierać jeszcze.
Nie, nowe prawo chyba nie ma sensu już.
Nie wiem, na pewno muszę trochę rzeczy pozbierać, bo trochę mi...
I my byśmy chcieli bardzo budować ten przystanek autobusowy. Co ja zrobiłem?
Tak, ale dalej nie wiemy jak.
Co ja zrobiłem? Aha. Właśnie, nie wiemy jak to zbudować nadal. A ja wiesz co? Idę trochę w moim domku.
Mam jakiś burzowy owoc.
Ja idę właśnie sobie mój domek trochę ten, jakby zagospodarować. I 6 lutego wpadajcie na Kuby kanał, bo będzie mega fajny filmik z testowania egzotycznych owoców.
Ty, sąsiad. Dokładnie, ale chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Po co?
Masz kości?
Co mam?
Kości.
Czekaj, nie to włączyłam. Mam 12, a po co ci?
Bo chcę zbudować po drugiej stronie też ten pomnik i mi brakuje kości.
Dobra. Masz.
Dzięki.
Dobra widzowie, my... Znaczy ja zbuduję jakieś półki, tutaj możesz... Ty możesz skrzynię by zbudować, tylko deska mi jest potrzebna. Deski. Deski mi są potrzebne. No zobaczmy coś takiego. Do wszystkiego są potrzebne deski, widzowie, ale ja chyba zrobię sobie... Czekajcie, już to zgubiłem. No zrobię sobie takie coś, 4 deski, więc... Czy mam... Nie to, ciągle klikam. Spokojnie, drewno mam, więc idziemy sobie zrobić deski.
Ja mam chyba dużo.
Nie, to sobie sam zrobię. To tutaj sobie tak deską.
Ale ja mam 37, ale.
Desek?
No.
No to daj mi, potem ci oddam jak mi ten. Jak mi zostanie. Dziękuję bardzo. No to co, widzowie, idziemy zrobić właśnie komoda taka.
Dobra, jest fajnie to wygląda. Jeszcze tutaj chyba jedno sobie zrobię. Tak. Tak, takie dwie tutaj zrobimy. Jakąś lampkę bym postawił tutaj. Zobaczmy. Świeczka, a w sumie świeczka na razie myślę, że nie byłby to zły pomysł, więc...
Dobra, to daj 4 deski.
Dobra, czekaj. O, świeczka to nie będzie zły pomysł. Już ci daję 4 deski. No, upuść masz 4. Dobra, co dalej by tu zrobić? Bo ja serio chciałbym to ładnie zrobić. Może drzwi tu zrobimy? Bo drzwi się na pewno da zrobić, tylko że zapomniałem jak. Ja już zapomniałem normalnie, jak się to robi, te drzwi tak inaczej. I inno. A ja długo nie graliśmy tego Fortnite. Te drzwi, czy one będą...
Trochę tak.
No nie graliśmy sporo, sporo. Wiecie nam widzowie, że serio nie graliśmy sporo.
Dokładnie.
Nie wiem, tu chyba zrobię salon. Mogę... No tu będzie taki główny pokój, chyba łóżko, tutaj zrobię kanapę. Tutaj, tu będzie obraz jako telewizor. Mamy tak robimy zawsze.
W sensie ja nie, ale
A ja tak, no, nie wiem, ja tak robię.
kiedy graliśmy z innymi graczami, to każdy tak robi, ja nie. A skąd ty wziąłeś obraz?
Tam był w dekoracjach. Ja szukam jakiejś kanapy fajnej. Ta żółta by była nawet spoko. A nie wiem, czy ta by się bardziej jakoś tak nie wpasowało w tutaj to tło, w otoczenie jakby. W sumie byłaby dobra. Zobaczymy, czy obraz mogę zrobić. To gdzieś... To... Dekoracje, o i to było tutaj, nie, to o, dekoracje. Ty, nie ma tego XD. Co mi, jakby nie ma tego naszego, co zawsze mieliśmy.
No właśnie też nie mogłam go znaleźć.
W przystanku też nie ma.
No.
Pewnie myślę, że to jest od ulepszenia wioski zależy. Jak będziemy mieli większy poziom wioski, to myślę, że uzyskamy więcej rzeczy.
To trzeba zrobić te płyty marmurowe. Masz marmur i granit?
Ty, ryba. Miło, ej, ryba przyszła.
Mhm. A masz marmur i granit?
Czekaj, mam marmur i granit. Mam marmur 17, a granit też mam 11. To dam ci wszystko.
Mhm.
Masz. Rzuciłem ci.
Mhm.
Co by tu jeszcze zrobić tak? Wiecie co, widzowie? Tkaniny bym musiał tak zdobyć. Tylko tak szczerze to ja nie wiem jak.
Bo ja chcę zrobić tą kanapę. Wełniana tkanina 6 razy. 6 razy, dobra. Chyba wiesz, skąd wziąć tkanina?
Nie wiem właśnie.
To właśnie nie wiem, ale ja zrobię teraz dom dla palucha rybnego. Myślę, że im więcej będzie naszych mieszkańców, to będzie lepiej. Dobra, tu postawimy nowy dom dla palucha rybnego. Ja go zacznę budować. My ogólnie robimy tak naprawdę jakieś łóżka, jakieś komody, żeby mieli takie podstawowe, bo nie ma nic sensu robić takiego domu takiego jak ja mam na przykład. Choć mi też wystarczył taki domek, taki jak teraz właśnie buduję, bo też taki miałem. To choć wolę mieć taki zwykły, znaczy no taki większy zwykły wolę mieć. A im budujemy takie domy, wiecie, takie standardowe. Za mało zasobów. Okej, idziemy pozbierać drewno. Tylko pierwsze to zrobię siekiera sobie. Siekiera. Uchwyt. Dużo mi to nie ten, to stworzę sobie od razu 3 tak szczerze, bo wiem, że długo mi to jakoś nie podziała, bo one się szybko kończą. Więc sobie wezmę 3. Wbiłem nowy poziom. Za chwilę widzowie wbiłem w ogóle 200 level. Więc się bardzo cieszę, tak szczerze. Kuba, w ogóle tam jesteś, bo cię nie słychać w ogóle.
Jestem, ale ja coś robię tutaj i...
A, jesteś skupiony po prostu.
No, to się tak nie jest w grze, bo mam sprawę i muszę coś zrobić.
Dobra, spoko. Dobra, ja kopię ogólnie teraz drewno, żeby ten domek zrobić. Paluchowi rybnemu.
No dobra, jestem.
Spoko, spoko. Ja zbieram już drewno.
Bo...
No i pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę na tym kanale i wpadajcie na Kuby kanał Kuza, Kuba Kuza. Ty launchpada znalazłem.
Jeszcze wam powiem, że... Czekajcie. Że jestem mega skupiony, bo robię te płyty i coś takiego.
Pająki, czekaj, pająk mnie bije tym. Ile pająków? Ty, dobra, powaleni. O nie, to są te ten, czy to? Noc się zrobiła, więc ja zbieram sobie to ostatnie drewno i idę tam na wioskę naszą już.
Ej, co jest? A, zimno mi.
Dobra, idę do wioski naszej.
Ja muszę mieć ognisko obok swojego domu gdzieś, bo pisze mi, że jest mi gorąco. Ej, zimno.
Nie, nie buduj ogniska do swojego domu. Będzie jedno takie na razie gówno.
W sensie okej, spoko, tylko że właśnie nie wiem, co zrobić, jeśli pisze.
Wiesz co, no ja bym wolał, żeby tak było jakoś takie jedno po prostu.
No i też fajnie to wygląda po prostu.
No, no nie pełno tych ognisk będzie za chwilę i budujemy już widzowie dach, no i zbudujemy mu łóżko. To Kuba zbudujesz, bo ty masz tego paka, ten dodatek.
Mhm. Ale zbuduj dom, no.
To ty zbudujesz. Dobra, zbudowałem.
Aha.
Chodź postaw to łóżko dla palucha rybnego. Na środku dobra, no to idę po niego. Zamieszkaj w mojej wiosce dalej. Tak. O, rozgość się. Dobra, mamy nowego tego mieszkańca, widzowie. I ty, ile my mamy już tych mieszkańców? Muszę zobaczyć, czy nawet. Mamy 5 mieszkańców z 6, tak pokazuję. I dobra, ulepszymy wioskę, bo mamy wszystko zrobione, tylko, znaczy no, mamy już komfort jakby zrobiony i potrzebne nam jest tak, 25 granitowej płyty i 20 marmurowej płyty.
Wiem, dlatego masz jeszcze 4 marmuru.
Nie, ja miałem wszystko, ale idę ci wykopać.
Granitu, granitu.
4 granitu, dobra, idę wykopać. Chyba to. Zobaczę. Granitu mówisz, no to chyba to.
No i zimno mi jest.
Nie, to jest marmur, ty, to który to był granit?
Nie wiem, a może masz.
Nie, nie mam.
Ty, który to był granit? W takim razie to? To będzie granit? Aha, granit to jest... Czekaj, muszę to zniszczyć. Kilo się kończy mi powoli. No to jest w ogóle granit, dobra, pomyliłem się. Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Impreza!
No. Pana.
Nie, co ja robię? Dobra. Kuba, chodź. Mam dla ciebie granit.
No to dołóż tu, dołóż tu.
Gdzie?
Do łupacza.
Daję wszystko. A marmurową płytę teraz robić, czy granitową?
Teraz już nic nie rób.
Czy masz wszystko, tak?
Mhm. Tylko jeszcze chwilę potrzebuję, bo to...
Nie mam sikier, mam 3 siekiery. Mila śpi sobie chyba. Tak.
Chyba tak. A czy złożył mi jajka? Złożył.
Też chyba sobie zrobię jakieś zwierzątko, ale jeszcze nie.
Ej, można jeść jajka? Można.
Można.
To mi się podoba.
Robi się dalej. Ile ci jest potrzebne tych?
Już idź spać.
Już spać, dobra. Śpię. Dobra. Wstawaj, Kuba. Pobudka.
O, <laughs> dzień dobry.
Tu już jest 16 tego.
Ej, ciekawe, czy to działa też na ludzi.
A co na ludzi?
Jak to działa? Nie patrz na to. <laughs>
O, ja nie mogę. Weź wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Próbuję, ale... Czekaj, czekaj.
No wyjdź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz, zaraz, zaraz.
Aha, no to weź.
Pomyliłem to. To jeszcze pięć.
Ulepszamy wioskę, widzowie.
Jeszcze nie, jeszcze chwila.
Czujesz głód. Idę pozbierać malinki. O, tu jest pełno malinek, to sobie weźmiemy.
To mogę zebrać? Mogę. Drewno to sobie zbierzemy. Tak, przy okazji już. No, linki sobie weźmiemy za tą siekierkę. Dobra.
Ty mi bijesz mojego kurczaka.
Kto?
Ty.
Co?
Bo słyszałem, jak pieje.
Ja go nie biłem.
A to nie wiem, czekaj, idź sprawdzić. Nie no, co ty tak piejesz? Dobra, chodźcie.
Ulepszymy wioskę, widzowie. I mamy, ulepszyliśmy wioskę.
Greedy, greedy.
Jakaś... Greedy.
O, no nieźle tu.
Dobra, zobaczymy, czy coś nowego jest w budowaniu.
No, no.
Zobaczmy tutaj, czy coś nowego jest.
U mnie jest łóżko nowe.
Ja patrzę na ten przystanek autobusowy, bo ja, wiesz, jednak chcę mieć mega ten przystanek autobusowy.
Skrzynia jest nowa. Rzeczy do budowania są nowe, auto jest nowe. Ej, ja sobie zbuduję auto.
No to... Mi jest potrzebny ten... Wełniana tkanina 6. Skąd to wziąć?
No właśnie nie wiem, pewnie od owcy.
To może twoja kura robi.
Nie, ale może od owcy.
Ty, no właśnie.
No to musi znaleźć owcę. A Milo się zagubił. Siedzi w norze.
To jest świnka. No to co, widzę, szukamy? Owce.
Ej, Milo się zgubił i tyle.
Jak się Milo zgubił.
O, sztabka miedzi teraz jest potrzebna i marmurowa płyta.
No, teraz jak na złość owcy nie ma. Jak na złość, bo owcy nie ma teraz.
O.
No i owcy nie ma, no. Szkoda, bo... Czekajcie. Myślałem, że będzie tak szczerze. Ej, może oświetlimy trochę naszą wioskę. Może byśmy porobili jakieś ten lampy. Sztabki żelaza są potrzebne.
Dobra, co tu mamy? To jest pomidorka domu. Kuba, co ty tam robisz?
Myślę.
Czekaj. Mamy to coś fajnego. Owca, owca, owcy! O, owce! Pogłasz, pogłasz. I co? I co? Coś tu da? Tak, wełna. Ale to jest wełna.
To on pewnie może zrobić tego. Ale może weź sobie wełnę, może weź sobie owce, to też będzie twoje zwierzątko.
Tak?
No, tylko czekaj. Dam ci coś, dzięki czemu może...
Nie. Nie wiem, o swoich nie wiem jak ją.
No już, czekaj.
To daj, to sobie wezmę w sumie. Czemu nie? Czekaj, tylko zbuduję, wiesz co? Stodołę zbuduję.
Po co?
No żeby miała.
Aha.
Tutaj jej zbuduję.
Aha, to ta mini stodoła.
O, tutaj jej zbuduję.
Ta mini stodoła? A to, dobra.
No.
Dajesz jej to. I no.
Idziemy do wieżki. Przysmak dla zwierząt. Nakarm.
No i teraz idziesz do tej stodoły małej.
Pogłaszczem. Pogłasz. No.
Klikasz na nią i wybierasz jej imię. Ale musisz wybrać najpierw tą swoją tą.
Dobra. Owca jest. Przypisz. Dobra, i teraz no. A ja. Ty. Ty, bo ja nie mogę swojej nazwy normalnie wziąć, tylko ten.
No nie możesz, musisz wybrać z tych.
To jest skąd ty masz Milo? To jest ten?
No bo tam było do wybrania.
A. To ja mam płomień. W sumie spoko, może być.
No.
Może być, może być.
Milo i płomień może się zaprzyjaźnią. XD.
Dałem jej jedzonko.
Właśnie nie wiem, gdzie ona jest, a tu płomień jest. Cześć. Musisz teraz malinki jej zbierać chyba, żeby mogła jeść.
Nie, patrz. Patrz, co jej dałem. Pnącze normalnie mogłem jej dać. No dałem jej.
Aha, no to pewnie też. To mój Milo chce malinki.
Okej. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Dużo niby nie zrobiliśmy, coś zrobiliśmy, taki raczej film niezbyt jakiś ważny, możecie go, myślę, pominąć, choć fajnie jakbyście to obejrzeli.
Uuu!
Pa!
Pa!